I wtedy bym ci podał, jakbyś leciał w powietrzu może.
Tak, tylko wiesz, gdzie go postawić?
Tam. Nie, tam. O kurwa, jak wysoko. Czekaj, może tutaj jednak. Nie, ja tam jakoś. Aha, zobacz, to jest jeszcze. Ahaha. Dobra.
No ty... Kurczę. O, ja walę, jak mi się teraz już nie chce myśleć, zmęczony jestem.
No, wymiękasz, a do mnie mówiłeś, że ja wymięknę.
Nie, zmęczony myśleniem. Może myślenie, jak chcę zginąć. O, lepiej.
Dawaj jeszcze tak, takiego samego flow jak wcześniej.
Mm. Guzik, guzik, guzik!
Flowing, I'm flowing. Dobra. No, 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 no!
Nie trafiłem nawet.
Kurwa, too late to apologize, Ben.
Stój.
Czekaj, ja muszę teraz od nowa sobie zrobić. Pamiętaj, żeby złapać mnie bardziej, jak, jak będę wchodził już w to, nie?
Po środku.
Po środku, to poczekaj, muszę sobie przestawić to.
Dobra, leć. Patrzę w bok.
Flow, baby, flow!
I przeszłaś przez to świecące się gówno.
A gdzie jest moje? Oh my god, this is some bullshit. Tu?
Słuchaj, poczekaj, zejdę stąd, pomyślę coś. To jest tylko...
Nie wystrzeliwuj nic, bo spadnę.
Chwilę.
Mogę płynąć w tym flow?
Żółty jest tutaj, czerwony mam tutaj. Czy mogę ci jak co to odwrócić twój kierunek?
Uuu.
Kurczę.
Aha!
Jak?
Nie, myślałem, że... Nie, nie da rady tam. Chociaż.
A. Cwane, nie powiem.
I teraz ty masz wolno czerwone. Żeby mi zrobić tutaj dróżkę z ten... A nie, wtedy nie, bo wtedy ja znowu spadnę. <laughs> A nie, czekaj. Ja sobie zrobię teraz tutaj granatowe.
No przecież... Nie, przecież masz tutaj... Nie, nie, nie! Stój!
Nie, zrobię sobie, zobacz, zrobię sobie tutaj granatowe, a wtedy mnie zacznie pchać w tamtą stronę, a ty mi z obydwu stron zrobić portal.
Zrobić... No dobra.
Dobra, tylko granatowe. Prima, flow!
Macie po środku?
Bardziej po środku, no. Dobra, zostaw. Ulepszysz go za chwilę.
Masz kost... Masz kulę?
Nie.
To na chuj się tam pchasz.
<laughs> Nie wiem. O, zatrzymałem się całym tym. Nice. I teraz może jakoś dałoby mi radę tam kulę wrzucić.
Nie.
A, dobra, spoko. A, już chyba kumam. To, to kulę też...
You are right, Orange.
Nie, to kulę nie, bo tam przecież jest jeszcze ten.
Blue was dumb enough to fall for your trap.
Gdyby tą kulę też dało się jakimś tym flowem wziąć. Dobra, teraz ty licz.
Ja mam lecieć, tak?
No. Ja już jestem, ja już jestem zbyt najarany, teraz już nie mogę.
Dobra. Ale zajebisty flow zrobiłeś.
<laughs> Przepraszam. <laughs> Dobra, teraz masz.
Uff. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. O kurwa. Eee!
I wyjdź z tego flowa tutaj na miejscu już tam.
Tu?
No, bo chcę zobaczyć, no, nie tutaj, dalej.
O kurwa.
Żebyś był w pokoju już. No i kliknij.
Dobra, kula jest.
Widzisz, ja nazywam flow.
Żyją?
Flow! Eee, no i teraz jakby się przydało ją tam przekierować, bo my nie musimy tam nawet być, ona musi sama przejść.
Nie, mam pomysł. Tak jakby...
Mm.
Hmm.
Bo wiesz co? Gdybyś tam czekał, zrobi, musisz zrobić tak, żeby ten flow zaczął iść w tą stronę, nie? To mogę jakby wypróbować, żeby zamiast tego flowa było tamten drugi.
Ej, stój, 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 stój.
Flow.
A to skurwiało.
Czemu to nazywałem flow? <laughs> Widzisz? I ta, bo tak mi się wydaje, że ta kula powinna sama pójść.
Łap!
O.
Hmm. I patrz. To daję, zejdę do ciebie. Mam pomysł.
No teraz mogę w sumie
Patrz. Żółty tutaj. Znaczy czerwony tutaj, żółty tam tutaj. Wiesz, od razu już kola była przy tym laserze, nie? Czyli najpierw...
iść z, iść z nią.
Możliwe.
A, wiesz, bo ja się boję jej bezpieczeństwa. I teraz jak ja mam zrobić? Tutaj postawić ci tam?
Zastanawiam się. Stój, pomyślę. Um, bo ja się tam muszę ogólnie dostać, nie?
No.
Patrz, jak my to robiliśmy. Tak jakby...
Bo jak my zrobiliśmy to tak.
Tu dajesz swoje dwa flowy.
Tutaj.
No.
Flow.
W odpowiednim momencie, tak jak ja robiłem, nie?
No musisz zmienić, żeby poszedł, poszedł z tą kulką tam.
To ty musisz zmienić.
No, no ja zmienię, no ja zmienię.
Tu mówię, patrzę się w bok, nie? O kurwa, zapomniałem.
Zapomnieliśmy o tym. Ale wcześniej jakoś zrobiłeś, że ta kulka była tam na górze. No to weź się wsadź w tego flowa i ty sam już pójdź.
Tak, tutaj.
Ale po...
Nie, stój, musisz się wrócić, nie?
Aha, dobra, jest w flowa. Znaczy w sumie ona nawet, my nawet nie jesteśmy chyba tam potrzebni, no ale...
I... Nie, patrz, złapię ją, nie? Tylko że mówię, tak jak na środku, masz zrobić.
Tutaj? Teraz?
Teraz. Kurwa.
Kurwa, zły przycisk.
No, bardzo.
Wrong button. Push the button. A nie mogę się podnieść do góry, żeby ten weszło w to?
Jebać to. Spróbujmy jeszcze raz.
Nie wiem, słyszę, że jesteśmy <laughs> jakoś blisko końca może już.
Fuck.
Ciekawe, czy będzie maź w tym w kopie.
Co będzie?
Ta maź taka pomarańczowa.
Możliwe. O kurwa.
Co się stało?
Nie, ze
Nie zaciągnąłeś się. <laughs>
Tak. Nie, to Babilon. Nie dorwał. Dobra. Teraz tak jakby... Znowu tu. I mówię ci.
Ale strzelę, jak tylko będziesz w środku.
I... Dawaj. Fuck!
Kurwa nie! Musisz się złapać.
Stój.
What the hell is this?
Magic bitch.
Podnieś ją i wepchnij tam i ona nie może chyba sama polecieć, nie?
No, utrzymany jest tylko w zajebistym stanie, niełatwo się...
Dobra, to ja idę kurwa stąd.
Dobra. Nie, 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 stój, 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 stój.
Nie no, trzeba jej zrobić przejście na następną stronę, nie?
No, to ja to zrobię.
No dobra, to ty to zrobisz.
Twój niebieski tunel powinien wytrzymać.
Szybko, bo będzie wracać!
O, dobrze jest.
Ale dobrze jest, bo ty straciłeś te te.
No.
No, idę na drugą stronę.
Tutaj żółty. Tam znowu będzie ten. Jest git, przynajmniej powinien być.
Open the goddamn door!
No, spierdalamy.
Blue, I can't bite my tongue anymore. You could solve this puzzle faster on your own. Orange is.
<laughs> Dziękuję.
Ona stara się nas poróżnić, o to tylko idzie.
No wiem, wiem, wiem. Ale poczekaj, wiesz co?
Ale i tak jestem lepszy od ciebie.
Ale wiesz co? Chodź no, chodź, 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 chodź. No, no wiem, że starasz się, starasz się nas poróżnić. A my się przytulimy.
Spierdalaj.
Chodź tu. <laughs> Co ty, moonwalka robiłeś?
Tak.
No.
Dobra. Wypatrywanie i następny part.
No.